Dzień dobry bardzo wszystkim. Dzisiaj robimy, tak jak obiecałem, aktualizację ciśnienia oleju trzy zero T D I. Bo wszyscy generalnie, y, jakimś dziwnym trafem po moim filmiku, kiedy, y, zrobiłem filmik, że ciśnienie na układzie, jakie pokazuje komputer dwa bary, to nie jest ciśnienie dwa bary ciśnienie oleju, tylko to jest ciśnienie sumowane, czyli ciśnienie atmosferyczne plus ciśnienie oleju jeden bar. Dziwnym trafem po moim filmie wielkie kanały nagle nadkręciły sobie filmy, że o, co za pomyłka, przepraszamy, nikt na to nie wpadł. No szkoda, no ale dobra. Generalnie robię swoje. Wchodzimy w klimatyzację. Troszkę to niekiedy jest irytujące, no ale dobra. Wchodzimy, tu mamy za niskie, za niski poziom gazu, czyli za niskie ciśnienie gazu w klimatyzacji. Wchodzimy sobie w układ. Wchodzimy sobie w układ i na układzie mamy jedną atmosferę, tak? Żeby Wam to udowodnić, to zaraz Wam coś pokażę. Mamy tutaj czujniki. Naciskam. Nic się nie dzieje. Nie ma w ogóle gazu. No, okej. Nie ma w ogóle gazu. I to jest właśnie ciśnienie atmosferyczne. A nie jak każdy mówi, że dwa bary w trzy zero T D I. No teraz już nie mówią, bo teraz się każdy obudził, tak? Dziwnym trafem po moim filmiku. Trudno. Kto mnie ogląda, dziękuję bardzo, że jesteście. Kto mnie nie ogląda, trudno. Uważam, że kanał, y, jeśli chodzi o tematyce Audi, jest w porządku mój. Więc zapraszam do oglądania i do następnych filmów. Cześć.